Dzisiaj nagrywamy live sesję. Gdzie?
W metrze. Drugi raz Maciek mnie dzisiaj przestraszył i się nie przestraszyłem.
Błagam cię, spróbuj. Wow!
Czyli cheddar czy papryka, Janek?
Maciek? Ja bardziej cheddar.
Jak myślicie, ktoś przyjdzie na koncert?
Tutaj kto tu przyjdzie?
Dobra, na którą stację idziecie?
Mm, jedziemy na... Jaka jest wasza ulubiona stacja? Dzieje się magia. Gramy koncert dla cudownej publiczności. Zagramy. I tak. Pycha.
Udała się live sesja?
No kurde, wiadomo.
Zobaczymy. No.